Czarny wdowiec to przydomek, który nadano Thomasowi Randolphowi. Ożenił się sześć razy i cztery z jego żon zmarły w niejasnych okolicznościach. Piąta zeznała, że próbował ją zabić. W tym odcinku dowiecie się, jak umierały żony Thomasa Randolpha. Thomas Randolph zaczął pojawiać się na nagłówkach gazet na początku dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy został zatrzymany za wynajęcie kogoś do zabicia swojej żony oraz za morderstwo tego zabójcy. Policja przez pół roku zbierała dowody na męża ofiary. Historia, jaką im przedstawił, nie pasowała do tego, co zobaczyli na miejscu zbrodni. Sharon Koss, bo tak nazywała się szósta żona Randolpha, zginęła we własnym domu w Las Vegas w U S A. Thomas tak przedstawił ten wieczór policji. Wybrali się na kolację, z której zabrali ze sobą resztki homara i steka, którymi się delektowali. A wracając do domu, zatrzymali się na stacji benzynowej. Chcieli uzupełnić paliwo przed planowaną na kolejny dzień podróżą do stanu Utah, aby odwiedzić rodziców Toma. Kiedy byli już przed domem, Thomas zatrzymał samochód na podjeździe, aby Sharon mogła wysiąść. Ich garaż był zbyt ciasny, aby po zaparkowaniu dwie osoby mogły swobodnie wysiąść z pojazdu. Kiedy kobieta opuszczała samochód, jej mąż otwierał przyciskiem drzwi garażowe. Słuchając muzyki, podjechał do przodu i zaparkował. Zamknął drzwi i wszedł do domu. To, co zobaczył, go przeraziło. Jego żona leżała twarzą do dołu i krwawiła. Miała jedną ranę postrzałową w głowie. Wtedy Thomas zauważył cień na korytarzu. Schował się do bocznego pokoju, aby wyciągnąć pistolet z szafy. Mając go w dłoniach, odwrócił się i zobaczył, że stoi naprzeciwko zamaskowanego mężczyzny. On również miał trzymać pistolet. Randolph strzelił trzy razy. Napastnik przestraszył się i uciekł w stronę garażu, jednak w korytarzu upadł. Rozległ się głośny dźwięk. Randolph pomyślał, że mężczyzna strzela do niego, więc podszedł do garażu i strzelił ponownie dwa razy. Łącznie napastnik miał pięć ran postrzałowych, w tym dwie z nich w głowę. Randolph zaczął przeszukiwać dom w poszukiwaniu innych osób. Kiedy nikogo nie zauważył, zadzwonił pod numer alarmowy dziewięćset jedenaście. Jednak nie zaczął od pomocy umierającej żonie. Dalej martwił się o intruza i to, czy mu nie zagraża, więc wrócił do garażu, w którym widział go ostatni raz. Wyjął broń spod jego ciała. Wtedy dyżurny powiedział Thomasowi, żeby wrócił i wykonał Sharon resuscytację. Aby to zrobić, musiał ją najpierw przewrócić na plecy, co było dla niego dużym wyzwaniem. Mężczyzna mocno panikował.
Zaczął uciskać klatkę piersiową żony, ale bolały go plecy, więc nie trwało to długo. Na szczęście policja pojawiła się na miejscu zdarzenia. Niestety dla Sharon już było za późno. Nie udało się jej uratować. Funkcjonariusze bardzo szybko nabrali wątpliwości co do słów Randolpha. Poprosili go o dodanie istotnych szczegółów do tej historii. Chcieli wiedzieć, w jakich pozycjach względem siebie stali Thomas i napastnik oraz ile czasu trwała akcja. A jednak miał on problem z udzieleniem odpowiedzi na te pytania. Podsumował to słowami: nie zastrzeliłem tak wielu osób, ażebym mógł tak dobrze pamiętać te szczegóły. Randolph nie był również w stanie określić, w którym momencie rozpoznał w intruzie swojego znajomego. Thomas jeszcze podczas rozmowy z dyspozytorem dziewięćset jedenaście powiedział, że rozpoznaje napastnika, który próbował go okraść. Skąd w tamtym momencie wiedział, jaki cel miał intruz? Mężczyzną zastrzelonym w garażu Randolphów był Michael Miller, trzydziestoośmiolatek, którego Thomas poznał kilka miesięcy wcześniej na stacji benzynowej. Mężczyźni nawiązali pewnego rodzaju przyjaźń, a Miller zaczął dorabiać jako złota rączka w ich domu. Jak pokazują bilingi, Thomas dzwonił do mężczyzny nieustannie, od trzech do siedmiu razy dziennie. To wskazało policjantom, że za tą znajomością mogło stać coś więcej. To, że napastnikiem okazał się ktoś, kto znał rodzinę, doprowadziło śledczych do ważnego pytania. Dlaczego włamał się tej nocy? Według słów Thomasa, Miller był u nich kilka godzin wcześniej i pożyczał sto pięćdziesiąt do dwiustu dolarów. Doskonale wiedział, że małżeństwo planuje wyjść na kolację. A jednak co ważniejsze, miał świadomość, że kolejnego dnia wyjeżdżają na kilka dni. Dlaczego w takim razie nie poczekał jednego dnia, tylko ryzykował, że małżeństwo może wrócić wcześniej i nakryć go na gorącym uczynku? To wydawało się nie mieć sensu. A jak już wspomniałam, Randolph jeszcze podczas rozmowy z dyspozytorem dziewięćset jedenaście powiedział, że rozpoznał napastnika. A jak to możliwe, skoro podobno miał na sobie maskę? Co prawda policja znalazła ją obok ciała Millera, a nie na jego twarzy. Nie miała ona ani jednej dziury po kuli czy śladu krwi. Trudno to pogodzić z faktem, że Miller został postrzelony w głowę aż dwa razy. Dlaczego miałby zdjąć maskę i uciekać z nią w dłoni? Maska leżała obok plastikowej torby, w której znajdowały się ubrania Millera, biżuteria Sharon i klucze do domu. Przedmioty te były tuż obok ciała w garażu. I tu pojawiają się kolejne niespójności w historii Thomasa. A według analizy policji rany na ciele Millera wskazują, że strzały do niego zostały oddane w momencie, kiedy on leżał na ziemi, a strzelający stał nad nim. Co więcej, korytarz, na którym Randolph miał oddać strzały do zamaskowanego intruza, nie posiadał śladów po prochu czy łusek po nabojach. Nic nie wskazywało na strzelaninę. Za to ślady były w garażu, zarówno krew, jak i łuski po nabojach.
Śledczy, analizując, co się wydarzyło tego wieczoru, spróbowali odtworzyć minuta po minucie tragiczne wydarzenia. Małżeństwo wróciło do domu o dwudziestej trzydzieści. Trzy minuty później sąsiad z naprzeciwka usłyszał strzały. Według tego, co zeznał im Thomas, cała akcja, podczas której strzelał do napastnika, trwała szybko, dwie lub trzy minuty. Jednak dopiero o dwudziestej czterdzieści cztery wykonał telefon na dziewięćset jedenaście. Co zatem robił przez dziesięć minut? Detektywi uwiecznili na wideo rekonstrukcję zdarzeń opisywaną przez Thomasa. Nie zachowywał się, jakby rozpaczał po stracie żony. Momentami wręcz okazywał ekscytację. Podczas opisywania strzałów do napastnika użył słów bum bum, jak z komiksu. Z nagrań głosowych na dziewięćset jedenaście również nie wynika, żeby palił się do pomocy żonie. Mówił, że ma problem z przełożeniem jej na plecy. Panikował, dużo krzyczał i mówił o mój Boże. Według śledczych historia Thomasa nie pasowała do miejsca zbrodni, jakie zastali. Kiedy połączyli to z jego przeszłością, nabrali podejrzeń, że był on zamieszany w śmierć Sharon. A co z jego przeszłości na to wskazuje? Detektywi przeanalizowali jego pięć poprzednich małżeństw. Najbardziej zaciekawiło ich małżeństwo z jego drugą żoną, Becky. Thomas został oskarżony o zamordowanie jej. A Randolph poślubił swoją drugą żonę tego samego dnia, kiedy sfinalizowano jego rozwód z pierwszą żoną, Katrin. Był to tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok. Trzy lata później mężczyzna zadzwonił na policję, aby zgłosić, że Becky popełniła samobójstwo w ich domu w Clearfield w stanie Utah. Zginęła od strzału w głowę. Randolph powiedział, że jego żona groziła samobójstwem na dzień przed śmiercią. Powodem miało być to, że odmówił on towarzyszenia jej do innego miasta, Salt Lake City, w celu zakupu kokainy, narkotyku, od którego, jak twierdził, oboje byli uzależnieni. Podczas zeznań Thomas powiedział, że Becky bardzo nalegała na wspólną podróż, a jednak on miał dość. Kiedy rzuciła argument o samobójstwie, miał jej powiedzieć, aby poszła i się zabiła, a następnie wyszedł z domu. Zgodnie ze słowami Randolpha, następnego popołudnia znalazł Becky z pistoletem w ręku i raną postrzałową w skroni. Próbował przesunąć broń. Następnie pojechał do domu swojego ojca, aby zadzwonić pod dziewięćset jedenaście. Przybyli na miejsce policjanci znaleźli tam Randolpha, rozmawiającego przez telefon ze swoim prawnikiem.
Po dwuletnim dochodzeniu policja oskarżyła go o morderstwo pierwszego stopnia. Prokuratorzy stwierdzili, że motywem było uzyskanie ubezpieczenia na życie, które wykupił na Becky. Miał on otrzymać co najmniej ćwierć miliona dolarów. W tamtym czasie taka kwota pozwalała na zakup dobrego nowego samochodu, jak i domu w Utah, gdzie mieszkał Randolph. Koroner oficjalnie orzekł, że śmierć była samobójstwem, jednak prokuratorzy zwrócili uwagę na nietypowe położenie broni. W sądzie koroner stwierdził, że sekcja zwłok Becky nie wykluczała możliwości zabójstwa i że w jej ręce mogła zostać umieszczona broń później. A lekarz powiedział, że byłby bardziej sceptyczny, gdyby wiedział o polisach ubezpieczeniowych na zmarłą. Podczas rozprawy prokuratura przedstawiła swojego głównego świadka, Erika Tarantino. Pracował on i przyjaźnił się z Randolphem. Mężczyzna zeznał, że Thomas zaczął mówić o zabiciu swojej żony. Przez sześć miesięcy mieli planować zabójstwo Becky, a wymienił kilka pomysłów na to, jak przypadkowe postrzelenie, utonięcie, przypadkowe zażycie złych leków i zabicie przez intruza podczas ustawionego włamania. Tarantino miał otrzymać dziesięć tysięcy dolarów z ubezpieczenia na życie za dokonanie tego fałszywego napadu i zabicie Becky. Według Erika Randolph chciał wykorzystać resztę na sfinansowanie imperium narkotykowego. A jednak Erika chyba ruszyło sumienie, ponieważ ostrzegł Becky i powiedział innym o planach Thomasa. A Randolph odpowiedział brutalnym pobiciem Tarantino, w wyniku czego trafił on do szpitala. Na rozprawie obrońca Thomasa odbił ten argument, tworząc wersję, że powodem pobicia było to, że uważał, że sypiał on z jego żoną. Tarantino przeprowadził się do Kalifornii, zanim Becky zmarła. Wrócił do Utah z immunitetem w zamian za zeznania. A jednak prawie nie doszło do tych zeznań. A Randolph próbował zabić Tarantino, wynajmując płatnego zabójcę. Rozmawiał o tym z innym więźniem, który opowiedział o wszystkim policji, a ci postanowili, że zrobił prowokację. Detektyw podszywający się pod płatnego zabójcę zadzwonił do Randolpha i zapytał, czy na pewno chcesz, żeby ten facet został rozwalony? Po otrzymaniu twierdzącej informacji mieli wspólnie opracować plan i umówić się na zapłatę. Nowa dziewczyna Randolpha miała przekazać dwa tysiące dolarów i tytuł własności samochodu. Thomas przyznał się do winy w sądzie. Otrzymał pięć lat więzienia za utrudnianie zeznań świadka. W kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Randolph został uznany przez ławę przysięgłych za niewinnego zabicia żony.
Jego prawnik bardzo dobrze wzbudził wątpliwości w ławnikach. Podczas obrony skupił się na stanie psychicznym Becky, która miała być ponura. Kobieta miała już wcześniej próbować odebrać sobie życie. Jej rodzina jednak nie mogła w to uwierzyć. Według nich Becky chciała zmienić swoje życie. Spotkała się z doradcą do spraw uzależnień dzień przed śmiercią. Doradca powiedział w sądzie, że samobójstwo jest nieprawdopodobną opcją. Co więcej, po jej śmierci miał dostawać groźby od Thomasa. Ten dzwonił i mówił, ludzie tacy jak ona dostają to, na co zasługują. Z późniejszych oświadczeń prokuratora i ławy przysięgłych wynika, że uważali Thomasa za winnego. Jednak było za dużo poszlak, a za mało dowodów. Nie byli na tyle pewni tego czynu, aby skazać go na śmierć, ponieważ został oskarżony o morderstwo ze szczególnym okrucieństwem, a to potencjalnie oznaczało karę śmierci. Co ciekawe, akta tej sprawy zostały utajnione. Matka Becky powiedziała reporterom po ogłoszeniu werdyktu: on jest winny i po prostu zabije czyjąś córkę, więc bądźcie ostrożni. Biorąc pod uwagę historię drugiej żony Randolpha, można by pomyśleć, że wyciągnął wnioski z tej sprawy, ale nie takie jak powinien. Według śledczych zajmujących się śmiercią Sharon, szóstej żony Randolpha, w tym wypadku mężczyzna nie chciał zostawić świadka, który mógłby go później obciążyć. Dlatego strzelił do swojego wspólnika, Millera, który upozorował włamanie. A tak naprawdę poszedł tam tylko dlatego, aby zabić Sharon. Policja i prokuratura odkryła kolejne podobieństwa między Becky i Sharon. Thomas miał co najmniej cztery polisy ubezpieczeniowe wykupione na swoją już zmarłą żonę na kwotę trzystu sześćdziesięciu tysięcy dolarów. Dla śledczych sprawa była coraz bardziej jasna. Randolph wynajął Millera, aby zamordował Sharon, pozorując przy tym rabunek. Następnie śmiertelnie postrzelił swojego wspólnika, aby nie zostawiać świadków swoich ohydnych czynów. A w miarę pogłębiania się śledztwa detektywów w sprawie poprzednich małżeństw Thomasa Randolpha stało się oczywiste, że miał on stały modus operandi. Szybko żenił się z kobietami, wykupywał polisy ubezpieczeniowe na życie, a następnie manipulował lub zmuszał innych do popełnienia morderstw w jego imieniu. Niepokojące podobieństwa między przypadkami jego byłych żon malowały obraz człowieka napędzanego chciwością i brakiem empatii. Na szczęście zebrane dowody wystarczyły do postawienia go przed sądem.
A co z jego pozostałymi żonami? Pierwsza z nich, Katrin, przeżyła związek z Thomasem. Poślubiła go, gdy miała zaledwie osiemnaście lat. Randolph był od niej dwa lata starszy. Podczas rozprawy związanej ze śmiercią Sharon zeznawała. Wspomina Randolpha jako bardzo czarującą i dowcipną osobę, bardzo inteligentną, ale bardzo otwarcie mówi o jego ciemnej stronie. Jej były mąż był kontrolujący, manipulujący i stosował przemoc psychiczną. Naprawdę bałam się, że zrobi mi coś złego. Ujawniła incydent, gdy rzucił miską owsianki o ścianę, ponieważ nie miała w sobie cukru. Byli razem przez osiem lat. Po ponownym zawarciu związku małżeńskiego ona i jej nowy partner podobno przeprowadzili się kilka stanów dalej do Waszyngtonu, aby jak najbardziej oddalić się od Thomasa. Władze poinformowały ją, że Randolph wykupił na nią polisę ubezpieczeniową na życie. Kolejną żoną Randolpha, którą przeżyła, jest Gaina. Jest ona żoną numer trzy. Ona również zeznawała w sądzie. Powiedziała, że pewnego dnia, gdy Thomas czyścił broń obok niej, ta wystrzeliła, a zostawiła dziurę po kuli w kuchni. Jej zdaniem była to nieudana próba jej męża, aby ją zabić. Gaina zeznała, że myślała, że mąż próbował znaleźć płatnego zabójcę, aby zakończyć jej życie. Na jej szczęście nie udało mu się to. Nie udało mu się również znaleźć nikogo do zabicia czwartej żony, Frances, choć próbował. Glenn Morrison podczas rozprawy o zabicie Sharon zeznał, że Thomas zwerbował go do zabicia Frances. Mieli zainscenizować to tak, aby wyglądało na obrabowanie domu. Morrison wycofał się, ponieważ bał się, że Randolph się od niego odwróci. Obawiał się, że zamorduje go po tym, jak ten zabije kobietę. I najprawdopodobniej przeczucie go nie myliło. Jednak pomimo tego incydentu, czwarta żona Randolpha również nie żyje. Frances zmarła w szpitalu po drobnym zabiegu, choć niektóre źródła wskazują nawet, że była to operacja serca. A według jej córki nie pozwolono jej zobaczyć matki w szpitalu. Powiedziała, że Randolph był ostatnią osobą, która widziała Frances żywą. Co więcej, nie zgodził się na przeprowadzenie sekcji zwłok i kazał ją jak najszybciej skremować. Nastąpiło to w przeciągu dwudziestu czterech godzin od śmierci. Następnie Randolph pozwał szpital, w którym była leczona. Placówka zaproponowała mu ugodę finansową, którą przyjął. Poza tym otrzymał pieniądze z jej polisy na życie. Córka Frances uważa, że Thomas miał jakiś związek ze śmiercią jej matki.
A jego kolejna żona, Leona, również zmarła ze względu na chorobę. A jednak w tym wypadku jej rodzina utrzymuje, że chorowała na nowotwór i to było przyczyną jej śmierci. Zebrane poszlaki związane ze śmiercią Sharon i historii poprzednich żon Randolpha zostały przedstawione na procesie. Córka Sharon z innego związku również zabrała głos. Powiedziała ona, że para miała napięte stosunki, a Randolph miał zdradzać Sharon. Kobieta miała już nie ufać mężowi, dlatego usunęła Thomasa z aktu własności domu, a sam Randolph miał mówić o chęci rozwodu. Thomas tak opisywał swoje życie uczuciowe. Wierność nigdy nie była moją mocną stroną. Jestem uzależniony od miłości. Jestem prawdziwym romantykiem. Kilka moich żon wiedziało, że mam inne kobiety. Zawsze zdradzałem żony, ale one mnie kochały. Mimo to opisał Sharon jako swoją osobę na zawsze i powiedział, że była szczęśliwa, mimo że wiedziała, że ją zdradzał. Córka Thomasa z pierwszego małżeństwa, Krista, powiedziała, że uważa ojca za niewinnego. Jasne, jest dziki i może być dupkiem, ale mordercą? To nie jest ojciec, którego znam. Zawsze czuł, że policja próbuje go wrobić. W dwa tysiące siedemnastym roku Randolph został skazany na śmierć za zabicie swojej szóstej i ostatniej żony, Sharon. Jednak trzy lata później Sąd Najwyższy Nevady uznał, że należy powtórzyć proces. Stwierdził on, że ława przysięgłych nie powinna była wysłuchać dowodów dotyczących śmierci drugiej żony Randolpha, Becky, ponieważ wcześniejsze niewłaściwe zachowania nie powinny determinować późniejszych win. Po ponownym procesie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Randolph został uznany za winnego morderstwa Sharon oraz Millera, a także za udział w spisku w celu popełnienia morderstwa. Matka Thomasa prosiła ławę przysięgłych, aby nie dostał wyroku śmierci. Otrzymał sześćdziesiąt lat więzienia. Randolph utrzymuje, że jest niewinny. Dziękuję za wysłuchanie odcinka o sześciu żonach Thomasa Randolpha. Jeśli chcesz posłuchać o innym mężu z piekła rodem, sprawdź odcinek o Gisèle Pelicot, która była odurzana i gwałcona przez dziewięć lat. Wyświetla się właśnie na ekranie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.